Powyższy film jest jedną z części mojego streama na platformie Twitch, gdzie Was serdecznie zapraszam, a także odwiedźcie inne moje media społecznościowe, a także zasubskrybujcie kanał oraz dajcie łapkę w górę, żeby pomóc zasięgom. A tymczasem życzę miłego oglądania. Ładna biedroneczka.
Mhm.
Chociaż nie lubię biedronek, brzydzą mnie, bo śmierdzą, jak się je ściśnie. Znaczy, no, jak się czują zagrożone. Ej, ja w ogóle teraz patrzę, ja mam tu koło siebie te fasolki.
Lata sobie.
Te fasolki. Czekajcie, żeby mi się to nie wypierdoliło. Te fasolki. I tutaj macie smak albo dobry, albo obleśny. Ale może się nie pożygam. Co tu jest?
Psia karma.
Dla psów, dla kotów, dla mamy i dla mnie. Dawaj dwie naraz, ale jak mi się wymiesza, to nie będę wiedziała, czy dobre, czy niedobre miałam. Co mi się wylosuje? Guma balonowa albo... Aha, płyn do płukania ust. No to dobra, no to będzie najwyżej miętowe. Będzie teraz próba testu. Jest miętowa. Ale jest dobra.
Ty tą psią karmę spróbuj.
No zaraz wezmę. W sumie psiej karmy żeśmy nie jedli jeszcze.
I can't be the only one.
Dobra, to biorę dwie z psią karmą. No i na razie najbardziej obleśną, jaka mi się trafiła, to była wbrew pozorom kapusta. Ona smakuje jak stara kapusta. Biorę dwie psiej karmy.
Strasznie ci z ryja śmierdziało wtedy, jak zjadłeś tą kapuścianą.
Ej, no dzięki.
No ale serio, waliło kapustą, poważnie, jakbyś kisiła bigos w buzi.
Czekaj.
That was refreshing.
<laughs> Jedna jest kola, druga jest psia karma. Ta kola zabija smak tej psiej karmy.
Ale psia karma ma jaki vibe? Takiej wątróby czy coś?
Mhm. Jak wątróbka. Dobre. <laughs>
Jakoś mnie to nie zdziwiło.
Serio, smakuje jak taka wątrobianka.
Dobra, idziemy, ja się ich boję.
Gdzie jest ten olbrzym?
Nie wiem, ale tam się ruszała tak trawa dziko. Widzisz, tam się rusza.
A tu jest, popatrz, ta w mrowisku siedzi, widzisz? O kurwa, zagrożenie. Uciekamy.
No, uciekaj.
To strażnik, to jest jak bramkarz na dyskotece, nie? W klubie.
Mhm.
Ty, a może on poczuł, że myśmy zabili jego kolegę i temu nas gonił.
Czerwona mrówka robotnica. Mam twojego przyjaciela w ekwipunku. W częściach.
Nie mów jej tego, zaatakuje nas.
Ty, pieniążek.
Ale lipnie te pająki wyglądają. No myślałem, że to będą jakieś pluszowe, a on po prostu się zmienia w takie jakieś białe gówno.
Eto, a na pewno masz monitor włączony? I się nie odbijasz czasem od tego?
Nie, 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 nie.
Nie? A.
Na szczęście nie. Nie, nie, patrzyłem dzisiaj w lustro, nie, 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 aż tak źle to nie wygląda.
A to tylko ja mam takie przypadki. A ty nie... Okej.
Wiesz, że tu jest friendly fire?
Ale przecież prawie ci nic nie zrobiłem.
Nie, ale przyjebałeś się pałą, nie? Tylko tak nie wiedziałam, czy wiesz.
No a w ogóle dzisiaj, kurde, sobie dzisiaj kebaba zjadłem, zaszalałem.
Nie, nie mów tak, nie mów tak.
Nie.
Przestań.
To?
Robicie rajda na dom ludzi, zabijacie ich, zabieracie żywność i odjeżdżacie w stronę zachodzącego słońca na ich kocie. Okej, to właśnie idziemy szturmować tutaj chałupę, wiesz? Tam jest jakiś pająk taki dupny.
Czekaj.
Pająka unikajcie. <laughs> No i wiesz co, nie chciałam do niego podchodzić za bardzo. Nie zachęcał mnie. Jakbyś...
Ty, smażyłem sobie jedzenie, to mi mrówka zjadła.
Ja ci jedno zjadłam.
Co? Ty jesteś tą mrówką?
Bo umierałam z głodu.
To trzeba było umrzeć z głodu. Po pierwsze nie kradnij, a po drugie nie kłam.
Szkoda mi <laughs> super.
Ty wejże, idź stąd. Nie masz wstępu do tego domu.
Ale te...
Biegnie, patrzy się.
One nie robią nic, bo ja wcześniej też za jedną szłam i...
Ona cię analizuje. Ej, co ty ją ciepiesz od razu? Co ona ci zrobiła? Kurwa. Rozczłonkowałem ją. Patrz jak się Ej, jak klocek Lego.
Przypadkiem mi tak klikło.
No ja też musiałem założyć sobie konto Microsoftu, żeby grać.
Microsoft. Żeby grać na PS-ie,
Jakby... Żeby grać międzyplatformowo, to tak, bo to są gry Microsoftu, to
Tak, z Minecraftem jest to samo.
ty to...
wymagają. A się plują o Sony i Helldiversy.
No, to ja bym powiedział, że to też pierdzielę. No, też bym to zrobił.
O tym samym
Znaczy, ja bym
Kurde.
właśnie mówiłam, jak się, wiecie, spinali o te Helldiversy, tak?
kupił dwie konsole nawet.
To właśnie, no na przykład na Minecrafcie też, żeby to odpalić na konsoli, musisz sobie zrobić konto Microsoftu.
No.
No i tak go nie masz, nie? Załóżmy, że nie masz komputera.